Skoro ksiądz czyni to publicznie, ksiądz Jacek, wobec księdza Michała, klęka i prosi, niech mnie ksiądz pobłogosławi, kiedyśmy my wcześniej prosili o błogosławieństwo. Skoro Pan doszedł do sensu, jaki jest sens i uważam, że jest właściwy, że ksiądz Jacek prosi o błogosławieństwo księdza Michała. Myślę, że ksiądz arcybiskup jak pisze do mnie, to zdaje sobie sprawę, jak pisze, a to sprawy kościelne są, że to nie są sprawy prywatne między księdzem arcybiskupem a moim, a czytam to z radością czcigodnym wiernym. Kto z was sobie może, że tak powiem, pochwalić się czymś takim? Ja mam tak napisane: Ojcze kochany, Ojcze kochany. Niech Duch Święty natchnie Ciebie, kochany bracie, na podjęcie decyzji zgodnych z wolą Pana. Błogosławię Cię na wszelkie dobro. Także dzielę się tutaj z czcigodnymi wiernymi, żeby wiedzieć, jak tutaj ksiądz arcybiskup do mojej skromnej osoby się ustosunkował. Można to proszę tą lampkę zgasić. Wszyscy widzimy, że jest to serce Pana Jezusa. Wraz ze swoją matką z tytułu braku rozumu, ze swoją matką Teodozją z tytułu braku rozumu,
Mamą. Proszę nie obrażać
braku zdrowia psychicznego, o którym nie informowała ani jedna, ani druga nikogo z wiernych i kapłana, Małgorzaty i pani Teodozji, które nie informowały kapłana, że są osobami z dolegliwością braku zdrowia psychicznego, braku zdrowego rozumu, za sprawione z tego powodu przez nas jako pielgrzymów bez naszej świadomości, woli, zamiaru, zgorszenie w sercach mieszkańców tych społeczności.
mojej mamy.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Pana Jezusa przepraszamy za grzechy pani Teodozji jako matki Małgorzaty, która taiła przed wieloma ludźmi chorobę psychiczną swojego dziecka, wstydząc się, bojąc się
A od kiedy ksiądz ma ukończone studia medyczne, że może poddawać taką diagnozę stawiać?
swojego dziecka,
Nic się ksiądz nie uczy. Z życia nic, żadnych nauk nie bierze.
Tak.
odmawiając litanię do serca Pana Jezusa.
Sam jest określony wariatem, poddawany badaniom psychiatrycznym i niczego się ksiądz nie nauczył.
Pani Małgorzato,
Niczego.
Serce Święta Trójco Jedyny Boże.
Można umrzeć i być głupim.
zmiłuj
W Poznaniu byłem wysłany przez księdza inspektora, wątek osobisty Jarosława Pizonia, do Więciórki, żebym się tam oddał terapii psychologiczno-psychiatrycznej. Panie Jezu, przepraszam Cię, jeśli w wyborze powołania syna pani Teodozji jest jakakolwiek wina zachłanności jej matczynej miłości, która zwiodła tego mężczyznę, który przyjął sakrament święceń nie dla Ciebie, dla mocy Twojej miłości, ale dla swej matki, by zadowolić jej kobiecą pychę, próżność, wprost słabość, brak miłości do Ciebie. Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Najświętsze Serce Jezusa, Najświętsze Serce Jezusa, przepraszam Cię, jeżeli jest jakikolwiek udział w grzechu wiarołomności w dochowaniu sakramentowi kapłaństwa wierności ze strony syna Pana Teodozji z jej winy, że ze względu na brak powołania kapłańskiego, po które sięgnął dla swojej matki, zdradził powołanie kapłańskie.
Zmiłuj się nad nami.
Skończył już ksiądz to.
Najświętsze Serce Jezusowe, zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze Serce Jezusowe, Najświętsze Serce Jezusowe, przepraszam Cię, jeżeli jest jakakolwiek wina ze strony matki kapłana, którego ma jako syna, który przyjął sakrament święceń ze względu na miłość do matki swojej, a nie Ciebie, że trwa dzisiaj w grzechu i naraża duszę biedną swoją kapłańską i kobiet, które zwodzi, nie porzucając grzechu ze względu na grzech swojej matki Teodozji.
Zmiłuj się nad nami.
Najświętsze Serce Jezusa.
Zmiłuj się nad nami.
I Najświętsze Serce Jezusowe upraszam, zmiłuj się nad biedną Teodozją, by nie potępiła duszy swojej na wieki w piekle, trwając w grzechu zachłannej matczynej miłości, próżności niewieściej, tchórzostwa, jakichkolwiek innych ludzkich względów.
Ale ksiądz zmyśla. Tak samo i ksiądz.
Kyrie eleison.
Chryste eleison, Kyrie eleison.
Żadna z niewiast nie stanęła wczoraj, by bronić słowa kapłana. Wystarczyła nieobecność pana Jakuba. Nowych państwa można jakoś wyrozumieć. Natomiast postawy tchórzliwej, milczącej pani Doroty i pani Renaty absolutnie nie.
Nami.
Jaki jest żar tej modlitwy?
Fałszywej modlitwy jest taki żar.
Proszę to powiedzieć w twarz tej kobiecie.
Powiedziałam księdzu, wystarczy.
Pani Małgorzata.
Nic nie widzę. Wystarczy komu?
Księdzu.
A ja pani mówię, proszę powiedzieć to tej kobiecie. Taki jest żar fałszywej modlitwy. Proszę jej to powiedzieć w oczy.
Ale to nie ksiądz mówi, ja tam nie mam takiej...
Pani nie będzie mówić księdzu, co ma mówić.
Ja nie będę powtarzać. No mi też ksiądz nie będzie mówić, co ja mam mówić, pani.
Skończyła już pani pielgrzymkę, czy dokonuje pani tu końca pielgrzymki? Dopełnia tu pani swojej pielgrzymki, czy już pani ją skończyła?
No już dawno.
Kamień gdzie jest?
U księdza chyba.
A to jest pani kamień. Mówię w imieniu twoim. Powiedz to tej kobiecie prosto w twarz. Taki jest żar fałszywej modlitwy. Powiedz jej.
Ale jakim na ty?
W jakim to jest kontekście?
Czemu na ty?
Powiedz jej to.
Czemu na ty?
Powiedz jej to.
Ja mówię na ksiądz, a dlaczego ksiądz mówi na mnie na ty?
Mówię ci to, powiedz jej. Taki jest żar fałszywej modlitwy.
Nie, nie powiem.
Rozkazuję ci, powiedz jej to.
No to sobie mów. Ja nie powiem.
Powiedz jej to.
Pani jest bardzo uprzejma.
Rozkazuję ci to.
No co ksiądz o egzorcyzmie się bawi teraz?
Rozkazuję ci to. Małgorzato,
Nie, nie powtórzę tego, bo do niej nie mam... Ona się szczerze modli, ta kobieta akurat.
która się nieszczerze modli, która się modli nieszczerze.
Ona się modli szczerze. Ksiądz się modli nieszczerze.
Pani jest kobietą, pani Katarzyno? Pani jest kobietą? Proszę powiedzieć to w twarz tej kobiecie.
Że się nie modli szczerze, tak?
Proszę powiedzieć w twarz pani Małgorzacie, że czy się ksiądz modli szczerze, czy nie.
Pani Małgorzato, proszę. Pani Małgorzato, ksiądz się modli szczerze.
W twarz to się mówi nie od tyłu do pleców, tylko w oczy.
Aha.
Popatrzeć w oczy i powiedzieć jej prosto w twarz. Imię ma.
Pani Małgorzato, ksiądz się modli szczerze.
A skąd pani to wie?
Bo by mnie tu nie było.
To miło.
Jeszcze jakaś kobieta tu jest? Jeszcze jakaś kobieta tu jest?
Jestem.
Proszę powiedzieć to w twarz tej kobiecie.
No tu jestem.
Nie widzę pani praktycznie, bo to światło mnie oślepia.
I mówię coś podobnego, ale ja panią dobrze widzę.
To bardzo mi miło.
Proszę powiedzieć w twarz tej kobiecie,
Co mam powtórzyć?
czy ksiądz się modli szczerze, czy nie.
Ksiądz modli się szczerze. Na pewno. Przekonana jestem.
Cieszę się.
Słyszała pani?
Cieszę się.
No i co?
No i co mam z tym zrobić? No, słyszałam. Dziękuję za informację.
Jakiś mężczyzna tu jest?
Jestem.
Proszę powiedzieć to tej kobiecie w twarz.
Ksiądz się modli szczerze.
Dziękuję.
Jeszcze jakiś mężczyzna tu jest?
Ksiądz się modli szczerze.
No, dziękuję.
I łaska Boża i łaska Boża płynie.
Pan to powiedział prosto w twarz, w oczy? Pan to powiedział nie.
Tak.
Pan się uśmiechnął do mnie. Nawet.
Pan jest przełożonym tej pani, z góry na nią mówi? W oczy się patrzy z tego samego poziomu. Proszę powiedzieć to szczerze tej kobiecie.
Ksiądz się modli szczerze i łaska Boża płynie ze słów kapłana.
Dziękuję.
Jeszcze jest tu jakiś mężczyzna? Ma coś do powiedzenia tej pani?
Ksiądz się modli szczerze.
Super.
Dalej pani trwa przy swoim?
No najpierw nas ksiądz obraża.
Dalej pani trwa przy swoim?
Zwabił nas tu ksiądz.
Dalej pani trwa przy swoim, co pani powiedziała przed chwilą?
Tak.
Dalej. Pani Teodozjo, pani co powie swojej córce?
Musi mnie ksiądz przekonać. Musi mnie ksiądz przekonać.
Pani Teodozjo, co pani powie swojej córce? Ksiądz się modli szczerze? Proszę jej powiedzieć prosto w twarz. Pani Teodozjo, proszę tu podejść i powiedzieć córce prosto w twarz.
Proszę. Mama nie ma już siły, mama jest...
Pani Małgorzato, proszę przestać, proszę przestać, nie przerywać modlitwy.
Pani jeszcze wiele sił. Chwileczkę, chwileczkę. Chwileczkę, ja wiem, co pani słyszy, co ja mówię w tej chwili?
Ksiądz może mówić matka.
Do pani Katarzyny mówię.
Ojej, się ma tu zabije.
Pani Teodozjo, proszę powiedzieć córce w twarz, czy ksiądz się modli szczerze, czy nie.
A skąd mama może to wiedzieć, kochanie moje?
Ksiądz powinien się modlić szczerze i
Proszę.
Bardzo miło mama mówi. Ma prawdziwie mówi.
przypuszczam, że ksiądz
Próbuje się modlić szczerze.
nie, ksiądz właśnie modli się szczerze. Z tym, że
Dziękuję serdecznie.
Środki są fatalne.
Rano sobie pani pogada z córką. Psy szczekają, karawana idzie dalej. Szczęśliwi ludzie, nie?